Nasza biblioteka organizuje dzisiaj po raz czwarty już piknik biblioteczny, który tak jakby rozpoczyna sezon wszystkich imprez plenerowych. Organizujemy go co roku w okolicach kwietnia z okazji Międzynarodowego Dnia Książki i Praw Autorskich. W tym roku zorganizowaliśmy go pod hasłem Przystanek Biblioteka. Zorganizowaliśmy kilka przystanków. Jest na przykład przystanek Koncentracja, przystanek Roboty, przystanek Izba Regionalna. W naszej strukturze jest sześć filii i dzisiaj każda z tych filii ma okazję zaprezentować swoją działalność. Każda z filii ma swój przystanek. Dziewczyny z filii oraz nasze tutaj pracownice przygotowały różne zajęcia zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Można sobie zrobić bransoletki ze sznurka. Tutaj jest stacja koncentracja, w której odbywają się zajęcia pamięciowe, Można pograć w gry planszowe. Tam za biblioteką każdy z nas może poczuć się jak zawodowy poszukiwacz historii i z wykrywaczem metali poszukać skarbów. W bibliotece odbywają się dzisiaj również dwie lekcje z robotami Foton. Są to takie zajęcia z programowania i kodowania. Przez cały rok wybieramy najbardziej aktywnych czytelników, zarówno wśród dzieci, młodzieży, jak i dorosłych. I dzisiaj wręczymy nagrody dla najbardziej aktywnych czytelników z każdej grupy wiekowej.